Witam Państwa serdecznie. Kontynuujemy zbiórkę podpisów. Chciałbym podziękować mieszkańcom za liczne poparcie naszego kandydata Rafała Trzaskowskiego. Przez kilka dni zebraliśmy ponad tysiąc podpisów i kontynuujemy zbiórkę aż do skutku. Wszystkich proszę, aby tych, którzy poparli, wsparli naszą kampanię i proszę na wybory osiemnastego maja. Gościmy tutaj u nas dzisiaj pana posła Artura Gieradę, przewodniczącego regionu świętokrzyskiego. Witam, panie pośle.
Witam serdecznie.
Witam radnych Andrzeja Bydłosza, pełnomocnika powiatowego do spraw wyborów właśnie prezydenckich, Roberta Grabskiego, którego bardzo dziękuję za to, że aż tak solidnie się zaangażował, nawet swoje miejsce pracy udostępnił do zbiórki podpisów. Panie pośle, proszę bardzo.
<clears throat> Dziękuję bardzo, przepraszam trochę za zachrypnięty głos, ale rzeczywiście jest dosyć zimno, ale jest przede wszystkim gorąca atmosfera i również przyłączam się do tych podziękowań, bo mimo chłodnych temperatur naprawdę bardzo duża frekwencja. Cieszymy się z każdej rozmowy, z każdego podpisu, bo zbiórka podpisów to oczywiście część dopełnienia formalności, żeby zarejestrować kandydata, ale tych podpisów już jest naprawdę zebrane bardzo dużo, ale to też świetna okazja do rozmowy, do rozmawia z Państwem o tym, co jest dzisiaj dla Państwa ważne, to jak ważne są również te wybory i powiem, że też jestem podbudowany, bo widzę naprawdę dużą determinację i ludzie często mówią o tych problemach i tych problemach lokalnych, ale o tych, co w zasadzie, które leżą w gestii przyszłego prezydenta Polski. Często przejawia się między innymi temat kwestii dzisiaj na Ukrainie, czy budowania tego, co będzie po wojnie. Ludzie zdają sobie sprawę, że dzisiaj choćby rozmowy pokojowe wydaje się, że są trochę nad głowami Europejczyków. Wszyscy mówią o tym, jak ważna jest współpraca właśnie przyszłego prezydenta z rządem. Jestem przekonany, że te wybory będą miały dużą frekwencję, bo to już dzisiaj widać i wierzę w to, że te wybory wyłonią przyszłego prezydenta, którym będzie Rafał Trzaskowski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. Andrzej Bydłosz, bardzo proszę.
Drodzy Państwo, e, dziś zbieramy podpisy. To jest już druga publiczna zbiórka nasza. Jako jedyny komitet takie podpisy zbieraliśmy publicznie, ale przede wszystkim zapraszamy na osiemnastego maja na wybory i liczymy na Państwa obecność. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Robert Grabski.
Witam wszystkich mieszkańców. Dziękuję za liczne obecności, za, zbiera, za składanie podpisów. Rafał Trzaskowski jest samorządowcem i my jako samorządowcy popieramy Rafała Trzaskowskiego. Samorządy naprzód, cała Polska naprzód. Trzaskowski dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy na wybory osiemnastego maja.